Oglądany w ponad 50 krajach świata. Wzbudzający skrajne emocje. Zmieniający ludzkie życie.
Moment prawdy. Przywitajmy następną osobę, która wyruszyła na spotkanie ze swoim momentem prawdy.
Grażyna Pilarek ma 25 lat.
Ile?
Studiuje w Wyższej Szkole Psychologii we Wrocławiu i zajmuje się wychowaniem córeczki Aleksandry. Lubi egzotyczne podróże oraz długie wieczorne rozmowy z mężem Krzysztofem. Mówi o sobie, że nie ma dla niej tematów tabu.
Wszyscy tak mówią.
Powitajmy w studiu Grażynę Pilarek. Dzień dobry. Zapraszam.
Zapraszamy panią Grażynę. Zapraszamy, zapraszamy. Proszę się nie krępować, proszę się rozsiąść. My wysłuchamy z wielką chęcią. Kurde, chyba zamiast pani Grażyny zaprosiliśmy pana kota. To małego Boguszka, tak. No, także kot gościem odcinka. Zapraszam firmy sponsorujące saszety dla kotów. Tu mały pimpek się przemieścił. No, także jeżeli zastanawiacie się, kto właśnie odjeżdża kamerą, to tamten pipuś.
Powiedz mi, Grażyna, co skłoniło cię do wzięcia udziału w naszym programie?
Jest to, myślę, kolejne wyzwanie w moim życiu. Coś ciekawego. Ja lubię, kiedy dużo się dzieje.
Pieniądze czy chęć sprawdzenia siebie?
Dzisiaj nie mam tych pieniędzy i jakoś żyję, więc... A jeżeli uda się coś wygrać przy okazji, to na pewno będzie fajnie.
Poznajmy w takim razie twoich bliskich.
Krzysztof Pilarek. Jestem mężem Grażyny.
Dorota, jestem siostrą.
Siostrą to lepiej niż ostatnio, kurde. Pan Marcin przyszedł z kuzynką, także dobrze, że tym razem bez kuzynów. Pierwsza połowa wygląda obiecująco. Normalnie i nie jak powód do bana. Chociaż zaraz. Nie. Nie, takie rzeczy tutaj nie na mojej warcie.
Ania, przyjaciółka Grażyny.
To dzisiaj to łagodny zestaw jest w porównaniu z ostatnim, z panem Marcinem, to co to dla nas? Co to dla nas? No już nie takie rzeczy przeżywaliśmy.
Dojdziesz do tego etapu, w którym zadam ci to jedno pytanie za 250?
Chciałabym.
Im dalej zachodzi, tym więcej kontentu do nas przychodzi. Także Farming Aura.
Rozpoczynamy pierwszy etap gry. W tym etapie 6 pytań. Czy jesteś osobą tolerancyjną?
A zapowiadał się taki łagodny odcinek. No cóż, najwidoczniej będziemy musieli przeżyć kolejny mocarny odcinek.
Tak.
Potrafisz ludziom wybaczać?
Czasami przychodzi mi to trudno, bo jestem osobą pamiętliwą, natomiast tolerancyjną na pewno.
Łatwo zrażasz się do ludzi?
Musi mi ktoś rzeczywiście zajść za skórę.
Pierwsze pytanie. Czy to prawda, że swojego tureckiego chłopaka zostawiłaś tylko dlatego, że chrapał?
Tak.
Co?
Ta odpowiedź to prawda.
Nie. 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 Za karę będziesz z błotem zmieszana, mieszana.
To znaczy, że każda tolerancja ma swoje granice?
Powiem, względem chrapania jestem tak bezsilna, że po prostu chce mi się płakać, tupać i w ogóle, więc to było tragiczne doświadczenie.
Krzysiek, rozumiem, że ty nie należysz do osób chrapiących.
Nie otrzymał pozwolenia.
Raczej nie, bo inaczej <laughs> nie wiem, jakby było dalej.
Czym cię zauroczył mąż?
Jest dojrzałym człowiekiem,
Naprawdę? Wow. Wow. Coś pięknego.
z zasadami, więc tak w wielu kwestiach bardzo jesteśmy zbieżni i naprawdę znajdujemy
Nie wymieniłem nawet jednej. Ale super, super. Zbieżnik są. To by się zgadzało.
wspólny język. Rozmawiamy na każdy temat i to, co cenię.
Co w nim najbardziej cenisz?
Szczerość.
Drugie
Damy jej drugą szansę. Damy jej. Ona dostarczy nam content. A tam jest Bogusz. Patrzy na nas. Widzi nas. Obserwuje nas. On wie, że mam zażyte. Wie, że mogę mu takiego dropsika tak już dać. No taki happy będzie. A nie może kuźwa teraz żyć. To co się narzesz przez ostatnie dni. Nie możesz. Wiesz, jak ty żeś tego pochłonął? A to nie jest jakieś bardzo zdrowe. Sałatę byś zjadł. No.
Mam bardzo wybredne, włochate mięso. Jeśli też macie bardzo wredne, włochate mięso, zapraszam do sekcji komentarzy. Ale tylko jest słodziutka. Pi, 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 pi. Taki pimpuś. Paruwianin taki. Taka rasa.
Czy kiedykolwiek pomyślałaś, że twój mąż jest z tobą jedynie z powodu dziecka?
Pytania będą fajne.
Czy to prawda, że zażądałaś od swojego żonatego pieniędzy za milczenie? Pytanie. Czy związałabyś się z mężczyzną, który nie ma pieniędzy?
Nie.
Ta odpowiedź to.
Ona wygląda, jakby się kompletnie nie spodziewała tego pytania. A ten mąż to normalnie zawód razy milion. O, takie... O, mogłam mieć pieniądze. Wystarczyło tu nie przychodzić.
Odpowiedź to.
Ale szanuję za ten talent. Prawie jej wyszło. Prawie udało jej się schować w jej własnym podbródku. Brawo, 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 super jesteś. Ale spokojnie, myślę, że taką umiejętność można to przyspieniężyć. A jak już po tym programie prawdopodobnie ten jakże niechrapiący hrabia podejmie jakąś decyzję w stosunku do ciebie, to będziesz miała chociaż czym się zajmować. Ale spokojnie, spokojnie. My podwójno-bródkowi musimy trzymać się razem. Ja z chęcią nauczyłbym się tej zdolności. Także widzisz, jeszcze możesz otworzyć sobie z tym szkołę. Super jesteś.
Prawda.
On ma takie...
To pozwala na to, żeby ludzie rzeczywiście mogli budować szczęście, bo nie uważam, że pieniądze są najważniejsze, ale są ważne w życiu.
Budują szczęście.
Też tak sądzisz?
Tak.
Zadam trzecie pytanie. Czy zdarzyło ci się wyrzucić jakąś część garderoby tylko dlatego, że nie chciało ci się jej wyprać?
I też nie było za czasów dropshippingu z Chin. Rozumiecie to? Ona brała takie możliwe, że drogie ciuchy. Bo wątpię, że tutaj mówimy o jakimś bazarze. Chociaż polecam, polecam. Bardzo fajne rzeczy tam można często zdobyć, aczkolwiek nie mówimy tu o czymś takim. Ona brała, kupowała w opór. Co ja to będę brać? Wyrzucamy. Ło! Macie, macie. Ło. No, biedacy. Ło.
Worek na śmieci. Ostatni krzyk mody dla twojego zwierzaka. Bogusz. Ubranko przyszło. Jedno nie ma jak kupić nowy ciuch, ubrudzić go raz i wypierdzielić. Dobra technologia. Przypomina mi to prawie technologię moich kumpli ze studiów. Kupili plastikowe talerzyki. No i jak się im chciało, to je myli. Jak się im nie chciało, to je wypierdzielali. No i na co komu prawdziwe, dobre talerze? No po co? Po co? Jak plastik można umyć, a jak nie umyć, to wydzielić. To prawie jak dzielić się. Widzicie? Są podobne słowa. To prawie to samo. Jeszcze ona taka szczęśliwa jest tym wszystkim. Nie. Nie wytrzymam.
No Tak.
Ta odpowiedź to prawda.
Rozrzutna jesteś.
Oj, zdarzyło się.
A co to było?
Bielizna.
Pytanie czwarte. Czy okłamujesz męża co do kwot, które wydajesz na ubranka dla córki, aby resztę zachować dla siebie?
No przecież ona poszła do tego programu, to ona będzie bardziej stratna niż to, ile tu zarobi. No to... Kuźwa. 0, 0, Z, R, O, IQ. 0. Przecież biznesowo to jest U, U, A, A. Co to ma być? Co to ma być? No, w ogóle. Nie podobuje mi się to wszystko. A ten mąż taki ucieszony w sumie. No ale co on ma zrobić tak naprawdę? Chociaż mogła z nim porozmawiać o tym wszystkim. Bo im na samym końcu robią ten wariograf. Po zadaniu już tych pytań ogólnie na jakichś castingach dostają pytania na wariografie. Podobno. Na samym końcu były zadawane. Więc ona kojarzyła, jakie tam będą pytania. No, powiedzieć. Słuchaj, drogi mężu, trzeba powiedzieć, mamy przewalone, przekichane, rozumiesz to? No tak, po kolei. Co zrobiłam? Podaję ci 100 pytań, które zadali mi na wariografie. No tak, jest to, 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 to. Idziesz? Idziesz. No i zarobiście, no. Podzielimy się. 40-40. Jeszcze z tego 40-40, o ile jej mąż przymykałby dalej oko, co mogłaby sobie brać na swoje ubrania? Chociaż no kuźwa, mogłem się domyślić. Skarpetki za 1000 złotych?
Dla dziecka? Ciężko się nie domyślić, jeżeli ten proceder trwa od kilku lat. Patrz, jakie skarpetki kupiłem dziecku. Tylko 1000 złotych, rozumiesz to? Ale oferta! Jak za darmo! Za darmo! Mówili masz, masz. A to ze szczerego złota są. Szczere złoto. Tak jak moje złote kolczyki. Patrz, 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 patrz. No, ale je to znalazłem. Leżały na ziemi gdzieś. To mówię, dobra, podniosę, założę. Mówię, dziecku wolę kupić. Ja gdzieś znajdę, nawet na ulicy. Ja przyjmę te złote kolczyki ze śmietnika, żeby moje dziecko miało skarpetki za 1000 złotych. Z prawdziwego złota. I cyk, wynosimy majątek w kiermanach. Jedna sakiewka, druga sakiewka, trzecia. Przecież to jest tak nieopłacalne, że ona tutaj przyszła. Przyszłem z torbami puści potem. Kuźwa. Nie wiem, czy ona for content tu przyszła? No dla nas spoko, ale tak po myślunku, o pierunku, kuźwa. Przecież pomyśleć przez sekundę. Nie? Nie potrzeba? Nie? Nie ta oferta? No dobrze, no. Abonament poza ofertą.
Tak.
To przecież, jeżeli ona będzie odpowiadała najbardziej skurwysyn na wszystkie pytania, to na pewno odpowie prawidłowo. Nie chcę być niemiły, ale zobaczycie do samego końca. Chociaż no trochę ten program na tym polega, no nie oszukujmy się. Ale te pytania do samego końca myślę, że to będą takie pytania, takich chcieliśmy, o takie pytania walczyliśmy.
A odpowiedź to prawda.
On nie wierzy. Przecież jeżeli ona jeszcze przegra te pieniądze, straci i godność, i pieniądze. Dosyć, że z programu to jeszcze od męża. Jakby... Where oferta? Where tu jest oferta? To jest jakaś oferta puste giermany co najwyżej.
Dużo można w ten sposób dorobić?
No, na waciki zostaje.
To są drobiazgi, czy to są rzeczy ważne dla ciebie?
To trudno powiedzieć, ale mówi zawsze, że nie ma pieniędzy.
Piąte pytanie. Czy czujesz satysfakcję, gdy uda ci się doprowadzić męża do granic jego wytrzymałości?
Ty, no po tym to już będzie widać, że to jest skurczyszyństwo najgorsze. Dosyć, że bierze pieniądze, to jeszcze się z tego cieszy. No nie, no chłopie, to daj sobie spokój. Daj sobie siano. Przecież to takim toksykiem wali. Jeżeli ona odpowie, że tak, to śmierdzi na kilometr.
Tak.
Jest klasa.
Ta odpowiedź to prawda.
Fantastyczne.
Normalnie zabrać to krzesło, wsadzić się do rakiety i cyk prosto na Marsa. Chociaż nie, bo tam się jeszcze zaludni. To nie, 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 nie. Nie, tam geny nie mogą być. To cyk i na orbitę. Samolocikiem. Droga w jedną stronę.
W tej serii. Będzie szóste za chwilę. I przypomnę.
Ona się nawet nie wydaje jakaś wielce zakłopotana. Ona ma takie, a przyszłam dla beki. A to może o to chodziło już. Mówi, no już nie mam czym go wkurzać. No nie mam czym. Wow, ale fajny program. Wow. Mam plan.
Przed wami jest przycisk. Jeśli nie chcielibyście usłyszeć
Myślę, że nie będzie potrzebny. On będzie chciał wszystko usłyszeć. Co najwyżej jej przyjaciółka tu jest jako ratownik. Ona naciśnie przycisk na 100%. W jakimś takim skurczysyńskim pytaniu, ale ten mąż nie ma opcji, że kliknie cokolwiek. Na jakim miejscu też bym nie klikał. Jak masz kogoś takiego, to lepiej znać prawdę. Nawet najgorszą.
odpowiedzi na którekolwiek.
Bo on nie wygląda na kogoś złego. Widać, że jest skrzywdzony, kuźwa. No to go leć z nią. Nie pozwól, by połamana tortilla się zmarnowała. Nie pozwól.
Jeśli nie skłamiesz, to pytanie zagwarantuje ci pierwszą wygraną, czyli 5000 złotych. Pytanie szóste. Czy masz żal do siostry o to, że po śmierci mamy wszystkie obowiązki spadły na ciebie?
No jeżeli rzeczywiście tak było, no to poniekąd da się to zrozumieć. No jednak powinno to iść jakoś pół na pół. Jeżeli nie była pomiędzy nimi diametralna różnica wieku, no to giga słabo. Trzeba się wspierać. Bierzesz rodzeństwo tak, a drugie wtedy bierze to pierwsze i idziecie na sam szczyt. A przynajmniej tak to powinno wyglądać. Od pewnego wieku. Do pewnego wieku to wiadomo, co jest. Jest. Fame MMA. Normalnie.
Mamy wszystkie obowiązki spadły na ciebie.
O. A ja w dobrym momencie zastopowałem. Ona biegnie do przycisku. A będzie hop. Oni mogą tylko raz tego użyć. I na takie paciewne pytanie to zmarnują.
No, ma żal, ma żal. To jest... Przecież to objął tym wiedzą. Na co ona to będzie klikać? Jak to jest oczywiste. Ja już widzę po tym Parkinsonie, jak ta ręka tam lata. Ta ręka zaraz tam pójdzie i to kliknie. Na takie proste pytanie. I prawdopodobnie oczywiste w ich przypadku. I jedyne, na które byłbym skłonny usłyszeć odpowiedź z tych, które już były u niej i powiedzieć, ok, to się da zrozumieć. Są sytuacje, w których da się to zrozumieć i nie jest to nawet dziwne. Ale nie, zmarnujmy wszystko. Chociaż ten przycisk i tak działa jak przyznanie się do winy za każdym razem. Dobrze, klikaj, klikaj. Dostarcz content. Dostarcz content. Kontynent. Kontynent. No, mówiłem.
Nie ma tego pytania. Siostra zdecydowała się na przycisk.
Tak.
Więcej nie będzie takiej możliwości, wiesz o tym.
Tak.
Chcesz coś dodać, czy po prostu nie chciałaś słyszeć odpowiedzi?
Nie chciałam usłyszeć takiej prawdy.
I zmarnowała przycisk. No on teoretycznie nie jest gówno wart, no ale może jest jakaś sytuacja 1 na 1000, no zobaczymy, która by pomogła komuś. Ale nie człowiekowi, który aktualnie pokazuje, że jest niezbyt dobrą osobą do szpiku kości. Wiem, że te pytania są tak wybierane, ja wiem, że to musi być najgorsze z najgorszych. Ale nawet przy tej poprzedniej babeczce takiej tragedii nie było. Bo to jest ewidentnie kuźwa chamstwo. Chamstwo jest. Ona nie chciała usłyszeć odpowiedzi, więc sobie kliknęła. Jakby... A najlepsze jest to, że na to pytanie może wlecieć nawet gorsze. Może wlecieć nawet gorsze. I prawdopodobnie tak będzie. Ale co kliknęła, to jej.
Domyślam się jej, ale nie chciałam jej usłyszeć na głos.
Dobrze.
Mhm.
Jest taka możliwość.
Ale samolubne. Czyli to jest rodzinne. Dobra. To dlatego. I wszystko jasne.
Skorzystaliście z niej?
A ja przepraszam, przepraszam z całego serca. Ja myślałem, że to przyjaciółka będzie chciała uratować z opresji przy jakimś tragicznym pytaniu.
Tego pytania nie było. W to miejsce usłyszysz inne, szóste pytanie.
Chociaż czy ją coś jeszcze uratuje. Ona już nie jak strzała. Szybko i na dno. Tak wiecie, wystrzelicie, patrzycie, spada. To już jak poleciała, no to co? To już niech leci, niech leci na dno, no. Gorzej nie będzie. Gorzej nie będzie, no już widać, w którą stronę to idzie, skoro... Pamiętacie na pewno w poprzednim odcinku, jakie były względnie łagodne pytania. A w tym widać, że od samego początku albo doszli do wniosku, że stracą te pieniądze, jeżeli nie dadzą jakichś skurczysyńskich, albo u niej po prostu tylko takie były, tylko takie mocarze. Ja nie wiem. No myślę, że dałoby się może to jakieś łagodniejsze dać. Ale może zauważyli, że tutaj taka niezamiła osoba, to tak pykniemy. Albo zabrakło oglądalności. Mówią, dobra, dawaj, dawaj to, co tam masz. Wszystko na pełnej. Nie krępuj się.
Chcesz je usłyszeć?
Tak.
Pytanie szóste. Czy uważasz, że gdyby twoja mama żyła, byłabyś inną osobą?
Tak.
To może stąd się tak zachowuje. No ale to jest strasznie dużo tych zachowań. To nie jest jedno pojedyncze. To jest lawina. Na razie przynajmniej to tak wygląda, jakby to była lawina tragicznych zachowań. No tak naprawdę znęcanie się nad mężem, pobieranie dodatkowych środków finansowych, zamiast go poprosić. No nie wiemy, no może on jej żałował jakkolwiek środków. Chociaż no po jej pytaniach po prostu wygląda, jakby szukała dodatkowego zarobku tylko w jego kieszeni. Ale kto wie. No na razie to wygląda kontentowo, obiecująco, ale życiowo tragicznie.
Ta odpowiedź to prawda.
Dlaczego?
To przykre doświadczenie, które na pewno zmienia człowieka i na pewno sprawia, że jest bardziej twardy.
Kim była twoja mama dla ciebie?
Przyjacielem.
Zabrakło tego przyjaciela?
Na tamtym etapie życia na pewno. Dzisiaj nie wiem, jak wyglądałyby nasze relacje, ale wtedy było mi bardzo ciężko.
Mówiłaś prawdę i tylko prawdę. Masz 5000 złotych.
No, to jest przykre, że umarła mama. Ale to nie jest wytłumaczenie na aż takie skurczysyństwo, jakie robi swojemu mężowi. Nie można się wyżywać na innych ludziach. Dlatego, że nam jest źle. Ja spodziewam się, że to może bardzo boleć. No ale kurde, takie rzeczy. Wyłudzanie, znęcanie się nad kimś. To jeszcze są rzeczy, które były traktowane poniekąd jako rozrywka. No nie, nie, ja tego nie kupuję. Wybaczcie. Nie wiem jak wy. To u mnie to nie przechodzi.
Czy chcesz grać dalej?
Tak.
W drugim etapie usłyszysz 5 pytań. To będą pytania trudniejsze. Nie ma bezpiecznika, ten bezpiecznik został już wykorzystany. Jeśli nie odpowiesz na pytanie, skłamiesz, na twoim koncie będzie zero, nie wygrasz żadnych pieniędzy. Czy chcesz grać dalej?